Cześć wszystkim, ja jestem Marek Sawski, jestem uczestnikiem programu Wyzwanie 90 dni. Obecnie to już mój 80. dzień wyzwania. No i muszę powiedzieć, że jeszcze do tej pory nic nigdy w moim życiu nie wpłynęło na mnie aż tak pozytywnie jak ten program. No, nigdy nic jeszcze do tej pory nie naładowało mnie, że tak powiem, taką pozytywną energią do tego, żeby zacząć podejmować w życiu takie naprawdę konkretne działania i decyzje. <clears throat> No, muszę powiedzieć, że gdy tak pierwszy raz zapoznawałem się z tym programem, to patrzyłem na niego tak, no, trochę sceptycznie, no bo już wcześniej czytałem różne naprawdę wartościowe książki, słuchałem też różnych naprawdę wartościowych audiobooków. No, w owym czasie wpłynęło to bardzo na moje życie i to i owo zmieniło, ale jednak no, nigdy nie dało mi to takiej naprawdę silnej motywacji do tego, żeby zacząć podejmować w życiu takie naprawdę gruntowne zmiany. Także gdy go zacząłem przerabiać, no to pierwsze, co sobie pomyślałem, no kolejna dawka wiedzy motywacyjnej, cóż to jeszcze mogłoby zmienić? No i może przez pierwszych tam parę dni nie byłem pod jakimś szczególnym wrażeniem, ale z czasem, gdy zacząłem no, coraz bardziej się w to wszystko zagłębiać, <clears throat> iść coraz dalej w ten program, okazało się, że jest w nim jednak no, mnóstwo rzeczy, których jednak do tej pory nie wiedziałem. No, mnóstwo naprawdę wspaniałych metod, bardzo ułatwiających życie na co dzień. Mnie na przykład osobiście bardzo spodobała się metoda zarządzania czasem. No, to tylko w sumie jedna z wielu rzeczy, które spodobały mi się w tym programie. No to już może sami ocenicie, co wam spodoba się najbardziej, gdy już sami do niego przystąpicie, gdy podejmiecie to wyzwanie, do czego ja naprawdę osobiście gorąco was zachęcam. No, ja to powiem tak, że jeśli w życiu no, macie taką sytuację, no, że może wasze życie nie wygląda tak, jakbyście tego chcieli, a chcielibyście coś z tym zrobić, chcielibyście, żeby no, zaczęło wyglądać tak, jakbyście no, naprawdę tego chcieli, <clears throat> to wierzcie mi, w tym programie naprawdę znajdziecie mnóstwo wspaniałych porad, wspaniałych sposobów, jak sprawić, żeby tak się stało. I przekonacie się, że gdy zaczniecie je stosować krok po kroku, dzień po dniu, To sami z czasem będziecie pod wrażeniem tego, jak to wszystko zacznie na was wpływać, no i jak niezwykłe rzeczy zaczną się w waszym życiu dziać. No wierzcie mi, ja sam wiem to na własnym przykładzie, bo sam też należę do tego typu osób, które chciały w życiu coś zmienić. I dzisiaj sam jestem pod wrażeniem tego, jak ten program pozytywnie na mnie wpłynął i jak wiele rzeczy udało mi się dzięki temu wszystkiemu zmienić. Jest tak, że ja jestem naprawdę cieszę się z tego, że do niego przystąpiłem. Cieszę się, że podjąłem to wyzwanie. Jestem też bardzo wdzięczny jego autorom, Janowi Gajosowi, Krzysztofowi Królowi. No, może kiedyś będę mógł poznać ich osobiście, się okaże. A wam naprawdę jeszcze raz życzę, abyście naprawdę podjęli jak najlepszą decyzję, abyście jednak spróbowali, no bo wierzcie mi, warto. No, także tyle z mojej strony, bo reszta już zależy od was. Także trzymajcie się, miejcie dziś wspaniały dzień. Cześć!